Witam na moim kanale, na którym zajmuję się robotami ziemnymi. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam swoją koparkę z wiertnicą hydrauliczną, którą można wykonywać odwierty pod, głównie pod słupki ogrodzeniowe, znaki, nasadzenia na winnicach, w sadach oraz inne, inne odwierty. Sami zresztą zobaczcie.
Jak widać, aura jest zimowa, ale nam nie przeszkadzają żadne warunki pogodowe. Dziś przy użyciu mojej mini koparki oraz wiertnicy hydraulicznej wyprodukowanej przez firmę Kaflex, pozdrawiam Łukasza i Kamila, robimy odwierty pod nasadzenia drzew jabłoniowych. Spójrzcie, tu już mam gotowe dziury. Grunt nam bardzo sprzyja, nie jest kamienisty. Wiertło ma średnicę dwieście milimetrów. Jak najbardziej tym oto sprzętem możemy wykonywać odwierty pod słupki ogrodzeniowe bądź inne potrzeby. Mamy już wywiercone jakieś sto osiemdziesiąt dziur. Zostało jeszcze około stu. Myślę, że dzisiaj powinno udać się to wszystko ładnie skończyć. Powoli zbliżamy się do końca realizacji pracy związanej z odwiertami dziur. Maszyna z wiertnicą spisała się idealnie.
Jak widzicie, przy wykorzystaniu tego sprzętu można wiercić dziury pod nasadzenia drzewek owocowych takich jak jabłonie, grusze, czereśnie. Jeśli Was to interesuje, chcecie zaoszczędzić siły i pieniądze, to zapraszam do kontaktu pod numer telefonu osiem osiem trzy zero siedem pięć cztery sześć trzy. Pozdrawiam.